Cześć, tutaj Kuba i jest ze mną Robert.
Cześć.
I gramy sobie Battlefielda trzy na mapie Wyspa Czark w trybie zespołowy Deathmatch. Deathmatch. Yy, I przypominam, że robimy wszystko dla kasy, także subskrybujcie, klikajcie w reklamy, tylko hajs, tylko hajs, tylko hajs. Yy, Ja mieszkam w szałasie, tak jak on, on mieszka obok w stodole, więc...
Ja jestem w stodole, a nie hała. Nie jestem szałasem.
I nie mamy w ogóle, on nie gra, tylko on ma pokaz slajdu, więc zbieramy dla internet dla nas.
No właśnie. Ej, poczekaj, ja muszę coś mamie powiedzieć.
Na serio to subskrybujcie.
Mamo! Co? Przestaw antenę, bo mi coś przerywa internet! No.
Zmień pozycję na dachu, bo przerywa internet.
<laughs> Moja mama jest na dachu, tam z anteną.
Nie.
Tutaj mi tam informuje mnie, co się dzieje. Także jesteśmy chyba w przeciwnych drużynach.
No. I jeszcze raz powtarzam, tylko hajs. Klikajcie w reklamy i subskrybujcie. I łapkujcie. Ty za to jedna łapka to jedna złotówka.
No właśnie, ale za czternaście łapek kupię se paczkę petard. Odpalę sto, odpalę stodole.
No właśnie. <laughs> Odpalę to. A tak na serio to jest ironia.
Jak on to mógł zrobić? Jak on, jak on mnie mógł zrobić?
Tak na serio to nie jest ironia.
Jak on mógł mnie w ogóle zabić?
Bo nie umiesz grać.
Mhm.
Jak się nie gra, jak się gra w Metina, to tak jest.
No, jestem pro. Wbijajcie na Diamond M T dwa.
Nie reklamuj tu.
Zamknij się. Mamy w...
A! Jedli mnie. No, także takie buty.
takie buty. Już zaglądam do piórnika. Zamek też zepsuty.
Dobra, tak na serio to subskrybujcie, bo wszystko dla pieniędzy. Bez pieniędzy nie ma życia.
Już, już to mówiłeś pięć razy.
I powtórzę jeszcze pięć. Wszystko dla hajsu. <laughs> Ze mnie debil.
Nic, na nic dla przyjemności.
Właśnie, robię to też tylko dla hajsu, żadnego hobby, żadnego niczego. Zbie- zbieram dla operacji dla mamy.
Kiedyś chodziliśmy po szkole z taką czapką i udawaliśmy. Ktoś mnie zabił.
Zabrali pięć złotych.
No. Kupiliśmy sobie dwa mleczka czekoladowe. Co? Ej, żartuję. Po co, po co mleczka czekoladowe, jak yy, takie panie, które są te...
Pójdziesz do Murzyna i masz za free.
No właśnie, masz tyle mleka, że po prostu...
O, hopie.
Tyle masz mleka tam, że...
Zaraz ci dom zaleje. E, dobra, ten serio to, to wszystko jest ironia, ale mogliście subskrybować, bo mam martwe suby.
To też.
No.
Sub za sub liczy na ref.
No. Tylko noby tak robią.
<laughs> Czyli my.
Ja tak nie robiłem.
Oh yeah.
Ja pisałem, że fajny masz kanał.
A koleś mówi, daj subka, daj subka.
No.
Wchodzę na twój kanał. trzydzieści sekund temu zasubskrybował kanał. trzydzieści sekund temu zasubskrybował kanał. Wchodzę, a tam jakieś dziecko. pięć lat.
Dobra, się tu skupiam na grze. Gdzie oni się respią? Znaczy, no gdzie wy się respicie?
Nie wiem, bo ja jeszcze nie zginąłem, jak mnie zabiję, to się... Dobra.
Ajajaj.
O Boże, ale lamie, moje statystyki.
No tak, ja ani raz nie zginąłem, a staty trzy sześć. Ja mam trzy pięć, hopie, dawno nie grałem w B F A.
Ja też nie. Tak, dawno, jak ja w Metina No Lifinguję, a ty masz tyle czasu.
Ale nie gram, na serio. No nie! Hopie. Tam nastaw ten zegarek, żeby zadzwonić.
On nie dzwoni.
But stoper. Wiecie, także my mieszkamy w szasie, także to co znajdziemy, to co, mieszk- to co znajdziemy na śmietniku, to później te.
Jaki frajer! Frajerze, ty jeden nie lecz mnie, co?
To później to znajdziemy i nie dryj się na moim nagraniu.
Też jestem na nagraniu. Tylko stary ten. Daj. Zabił, odrodził, zabił, odrodził.
Dobra, nie dryj tak się, bo ja później głos podgłaśniam wszystko.
Super robisz.
No tak, chłopie zabił cię.
Teraz nie... Teraz nie pod...
No, renderuję głos. Znaczy no, obrabiam go w Goldwave'ie, później go render, później go jeszcze zapisuję, później go renderuję, wrzucam do Camtasia, później drugi raz go renderuję i dopiero filmik włączam. To jest praca profesjonalisty. Chłopie. Nikt nie mówi, że będzie lekko.
Mój Boże.
Ej, zrobimy kiedyś vloga.
Nie topesz?
W kapturach, żeby nas nie było widać.
Nie topesz?
No, ej, my mamy tak, że my chodzimy dwa kilometry do sklepu. I wychodzimy o dwunastej, wracamy o dwudziestej wieczorem. Yo, likers.
Ja tak naprawdę... Aha. Ja tak naprawdę to mamy jeden kilometr do, do, do szkoły. Półtora.
Do szkoły, ja mówię do sklepu. A nie, a tak naprawdę to wszystko jest ironia. A!
Nie, to jest wszystko prawda, co mówię.
Dobra, weź się ogarnij. Chyba Zyzu.
No.
Także pozdrawiamy Zyza.
Ej, jak oni na dach wchodzą, nie ogarniam.
Jaka stara nawet nie patrzę, gdzie biegam. Ja sobie, jak ja, ja nagrywam, to ja w ogóle nie patrzę, co ja robię. Ja biegam, nawet te, nawet mnie statystyki nie obchodzą. Mam takie statystyki, że Afryka by nie pogardziła.
No nie. Ej, dobra, pięć na dziewięć, muszę się wziąć, hopie, i odrobić. Bo ja nie no life.
Ja też mam pięć na dziewięć.
No widzisz, jaki jesteś lewy. <laughs>
No, odezwał się, mądry. Ej, budzik mi się zrąbał. Ej, czekaj. Kurde, bateria wypadła.
No nie. No nie.
Ej, zepsułem budzik.
To problem masz.
Dobra, dobiję do czterdziestu zgonów i kończymy <laughs> nagranie. Ja tu mam tyle zgonów, że... Mam tu tyle zabić, ile Afryka jedzenia. Co?
To było słabe.
No. No niestety. Widzę, że jak Maria Skłodowska-Curie słyszy twoje teksty, to... Siema, fraje. trzy procent życia mu zostało. A wiedziałem, że on tam był. No ja o tym wiedziałem. O, zrobię sobie rzeźnię.
O, hopie. Dwóch pod rząd. Jeszcze, aj. Jest, noża, hopie.
Jaka tu, stary, jak ja tu nie wiem, gdzie ja biegam w ogóle.
Ej, miałem pięć na dziewięć, teraz mam jedenaście na dziesięć. Ej, chyba zrobię montaż z tego, co zrobiłem. O, like jest. A nie, to nie.
Kurwa!
Nie przeklinaj na mojej wizji!
Ale nie przeklinam.
Hopie, skuteczność w walce. <laughs> Hopie, z pięć na dziewięć zrobiło mi się czternaście na dziewięć.
Koniec!
Zrobię z tego montaż.
Koniec imprezy!
Słyszysz?
No, jaka tu mam pięć, szesnaście na sześć na dwanaście.
To jest skill. Z pięciu na dziewięć, czternaście na dziesięć. Ja nie, ja, ja, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ja to wrzucam do montaża. Zrobię z tego i taki fajny dubstep.
Jak rok, jak Rock Alone stary robi wszystko, co chce.
A Rock Island. Z Rock Alone. Jak on w dwa lata trzysta tysięcy subskrypcji. Jak to możliwe?
Mało.
No.
Yellow Vlog, czy tam jak mu jest?
Ma?
Nie.
No tylko go, wiesz, ile osób go poleciło. Kolorowy, multi-gay, gay, gameplay guy. My, my, Minecraft Blow go tam polecił.
Gej od razu. <laughs>
Znaczy każdy mu dał łapkę.
Ja! Ja! Najwięcej mu doszło.
No, no, okej.
Nie wiem, czy w ogóle zobaczyłeś, kto to nap- czy ktoś to w ogóle napisał. Ej, dobra, kończymy?
Czekaj, ja sobie jeszcze polamię. Gdzie jesteś?
Nie wiem. czternaście na dwanaście, chłopie. To jest mój polski. Wiem, wiem, jestem dobry.
Dobra, ej stary, ja lamię w tą grę jak cholera. To kończ. Zac- kończ, zaczynaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, ja też sobie zrobię proskilla.
Ostatni kill, ostatni kill.
U mnie też, czyli to będzie jakieś godzina dwie.
O, o, o. No, ja go mogę nie zabić.
Dobra, ja już zrobiłem ostatniego killa.
Czekaj, jeszcze ja. Ja jeden i czekaj jeszcze jeden, bo tu widzę dwóch nawet. Czekaj.
Spoko, siedem piętnaście.
Dobra.
Mm.
Także ja mam piętnaście dwanaście, Robert siedem piętnaście. Także <laughs> komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
Na razie.
No, także elo.
<coughs> Nara.
Siema.